Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Graba, jest ze mną nie kto inny jak...
Tompsien.
Dokładnie. I gramy dzisiaj znowu w Call of Duty Black Ops. Poprzednio graliśmy Team Deathmatch, także dzisiaj chyba zagramy jakiś tryb z imprezki, co tam się, tak jak mówiliśmy?
No, trzeba się, trzeba się rozluźnić.
Tak, trzeba się zimprezkować. No i pierwszy tryb jest zabawa bronią. Pobawimy się bronią, co ty na to?
Jasne, jasne. Znam go z Battlefielda, więc
Dobra. No właśnie, on został dodany w Close Quarters. To jest tryb, który polega na zabijaniu przeciwników posiadaną bronią i wtedy dostajemy kolejną broń. I tak trzeba mm, z każdej broni zabić, jaką dostaniemy. Nie pamiętam, ile to dokładnie jest, dwadzieścia pięć tych broni, czy coś takiego chyba.
sporo, sporo w każdym razie.
Mhm. Także zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Plaza albo stand, standoff. A, może być standoff.
Jak często się pozabijamy.
Tak, no ja ostatnio grałem ten tryb, to wygrałem nawet, kurczę, udało mi się jakoś tak chyba na farcie.
Mm.
I tu jest jeszcze śmiesznie, bo na przykład w Battlefieldzie tego nie ma, że tutaj cały czas U A V działa, także cały czas widzisz przeciwników na mapie.
O. No, to tym bardziej ciekawie będzie.
Tylko wiesz co, to powiem ci, że to o tyle wkurza, że ja więcej patrzyłem na U A V niż na, na ten, na mapę tak naprawdę.
I nie zwracałeś uwagi, jak ktoś ci wybiegał.
Znaczy, niż na grę. Tak. No tam jest jednak trochę...
Patrz, losowa... No.
Tam jest jednak, e, tam jest jednak opóźnienie. Ja brałem już kiedyś losową, wiesz? Tryb był ten sam, ale mapa inna, ale ciekawe czy, czy... Zaraz zobaczymy, może akurat mi się trafił ten sam... Nie, zabawy bronią, widzisz? Express.
Express. O.
A, to grałem na tej mapie.
Straszne baty wczoraj dostałem na tej mapie. Ale było nas trzech, słuchaj, chyba na pięciu czy sześciu, także <laughs> było niewesoło.
A, no to widzisz. No to dlatego bywa tak. Express Los Angeles, U S A.
U S A, U S A.
<laughs>
Hamburgery, eksplozje, U S A.
Ojejku, zaraz nie będziesz się tak cieszył. Będę się strzelał.
Tak, jak dostanę...
Czekaj, bo nie wiem, czy mi się coś nie zacięło przypadkiem, czarny ekran. A, dobra, jest.
Nie, mi też, mi też się.
Wczytało się.
Czasami jest tak, że się gra od razu właduje, nawet nie ma tego.
Mhm. No tak. Dobra, jesteśmy. Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Pokaż się, no. Come on. Pokaż się tam się.
Ja... Ja już zabiłem.
No co ty? Weź. Cheater.
O kurde. I mnie znożował ktoś.
Cheater, cheater.
Aha, to wtedy wracasz do tej broni.
Tak, tak. On chyba awansu nie dostaje, ale ta osoba, którą zabijesz z noża, się cofa.
Mhm. Czyli jest, można powiedzieć, ciekawszy
Dobra.
ten tryb niż w Battlefieldzie. Można powiedzieć, że... O, fuck.
Tak jest. O.
To Akimbo.
Uuu, amunicja!
Oj nie, z noża! Ja to miałem zrobić. Fuck. Zły początek. Nie no, to przed tym mi zdecydowanie lepiej szło.
Fuck. Reload!
No nie.
Reload! Nie.
Próbowałem z noża, ale nie dobiegłem do celu.
<laughs>
Kurde. No zdecydowanie nie idzie to po mojej myśli.
Oj, będę się męczył z tym. Yy, z tym rewolwerem.
Ale on jest mocny.
O, dobra, jednak się nie będę męczył.
O, fuck! No jak to się stało? Humiliation! Ale trafiłem kolesia nożem, a on mnie trafił jakoś. Ja pierdzielę. Wiesz, mam zerową broń i mnie zabił nożem i humiliation, nie?
O.
Wyskoczyło mi. No to w ogóle.
Humiliation.
Jest!
<laughs> Się nie ciesz, bo zaraz znowu dostaniesz.
O Boże, udało się, rewolwer.
O.
Aj, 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 aj.
<laughs>
No ta imprezka to wcale nie jest taka imprezkowa.
Ta, rage bardziej niż imprezka.
Jest. Rage preska.
Rage P S K. To nie jest głupia nazwa na tytuł yy, filmiku.
Ach, Rage preska, tak.
<laughs>
Rage preza. Jakiegoś shotguna mam teraz.
O. O fuck.
Dobra.
Kurde, broń strzelająca seriami, nie mogę.
Dobrze, dwóch teraz.
Ładnie.
Trzeci.
Ale musisz ulec.
O! Ach, uległem. <laughs> Uległem.
O, ja też. Jeszcze heada dostałem.
O. Słuchajcie, bo też się tak zastanawiamy z Tompsienem. Chcemy zrobić tak, żeby tutaj był obraz pokazywany z dwóch kamerek. E, albo na przemian, albo jakoś tak w ten deseń.
Dokładnie.
I, i napiszcie w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani. O, ale dobrze, ta broń strzelała seriami, ja nie wiedziałem. Czy bylibyście zainteresowani czymś takim?
<laughs> Dokładnie. Można by było coś ciekawego wykombinować z tym.
Ha, koleś się wspinał po drabince, ale mu trochę przeszkodziłem.
O kurde, ja mam teraz, teraz mam pojedynczy strzał na broni.
Kurde, ale ty przede mną jesteś, jak to tak?
A?
Wyczuwam cheaterstwo.
<laughs> I'm bot.
Jesteś botem. I, I am bot. I'm bot.
I will kill you.
Hej.
O. A jeszcze się nie zabiliśmy chyba.
Ojejku, no. Najgorzej, bo nie patrzę, czy ta broń strzela full, czy, czy serią i potem ja wyskakuję, przytrzymuję strzały i tylko oh fuck.
O właśnie. <laughs> O nie.
Oh no.
Pech.
Ta humiliation.
<laughs> Tak jak miałeś w tym. E, chyba było coś takiego w, e, w Honie, że jak nie trafiałeś postacią, to było too bad.
O, jest.
Too bad.
<laughs> Tak, bez kitu, coś takiego było. A tam było zawsze ten... Too bad it's me, it's me blacksmith.
No, <laughs> dokładnie. Kurczę, mam teraz broń, która bardzo długo się ustawia, której się bardzo długo celownik ustawia.
Jest! Ajajaj. Aha. Kurde, ale ja jestem słaby.
O, już. Headshot. O kurde, to jest chyba snajpa. Semi-auto.
Snajpa!
Nie, to nie snajpa w takim razie. Ale mam, ma noktowizję.
No nie! Jak to się stało?
Poniżenie?
Nie, koleś po drabince wchodzi, ja do niego strzelałem i go nie zabiłem, dopiero...
Ja.
I on mnie zabił jeszcze, nie?
Cheater. Cheater.
Oj, naprawdę, się nie śmiej.
Banamu. <laughs> Jest śmieszne.
Bana, bana. Jest. Ale muszę odrabiać, bo jestem, widzę, w końcówce tego wyścigu.
No, słuchaj, musisz się ogarnąć. O, fuck. A, <laughs> padłeś.
Aaaa! Dobrze. W końcu. To już mogę przegrać.
<laughs> O, fuck. Bolt. Teraz dopiero zauważyłem. Fucking. Ja.
Ja! <laughs> Dziękuję.
Myślałem, że od razu zabiję, ale porażka.
Oj, snajper. No ale i tak jestem z tyłu troszkę.
Ci będę kile nabijał.
No.
A, powrót. O fuck, sam się zabiłem.
Dobrze. A, ta tam się.
Zabiłem.
Dobrze, ale trafiłem teraz, kurde.
We mnie.
No.
<laughs>
Ciebie zabiłem, tak. O.
Jak mogłeś?
Life is brutal.
Full of zasadzkas and kopas w tyłkos.
<gasps> No nie, jak mnie trafił wyrzutnią.
Fuck.
Boże, ludzie. Tom się na pierwszym miejscu, no herezję.
Stary, ja już kuszę mam.
Kuszę cię, kuszę.
Kuszę cię!
Kogo ja do tej serii zaprosiłem? No nie.
<laughs> Koniec.
No nie, jak to się stało?
Zwycięstwo? Czemu ja mam zwycięstwo?
A nie, ty trzeci, trzeci masz ten.
Ale mam napisane zwycięstwo, stary, aż screena.
Cheater jakiś. No nie, zobacz, ten Insula wygrał.
<laughs> Nie, może jak jesteś, może jak jesteś w pierwszej trójce, to jest... E...
A, może. Widzisz, ten Insula wygrał. Nie, no fatalne to było. Jeszcze jedną zagramy chyba, co? Bo osiem minutek, także zdążymy jeszcze jedną.
Jasne. No, to jest szybciutkie.
Kurczę, ale to masakra. Ja, ja ten początek miałem strasznie słaby.
Ja wziąłem na... No, no mów, mów. <laughs> No tam chyba kilka razy z noża dostałeś, nie?
Niestety. No, no to teraz ty niby jesteś pierwszy.
Stand off. Stand off.
Standoff, no dokładnie.
Mm. Już wiem dlaczego, bo wszyscy chyba trzej mieliśmy, bo jeden gość już wyszedł. Chyba mieliśmy ex aequo, wiesz?
Mhm. No może. Ale nie wiem, czy to i tak można, kurczę.
A w sumie, czekaj, czekaj, nie da się, bo przecież...
No nie, to byście musieli w tym samym momencie, kurczę, zabić jakoś, a i tak gra pewnie jakoś ten...
No, ale patrz, mamy tyle samo punktów.
To ja nie wiem. No cheaterstwo, ja mówiłem. Mówiłem, że to cheaty.
Nie, pewnie po prostu jak jesteś na podium, to masz zwycięstwo.
Może tak.
Jesteś mniej wygrany po prostu <laughs> niż gość na pierwszym.
Tak, mniej wygrany. <laughs> O Boże. Nie wiesz.
<laughs>
Mniej wygrany jesteś. Nie, no może być i tak, nie?
Boże, czy ty to widzisz?
Oh, ja bym chciał zacytować, jak skończymy scenę z I love you. To było dobre. Ja pydalam.
<laughs>
O, jest świetny tekst po prostu. O, jest.
No nie. No po prostu pi... No nie.
<laughs>
Boże, czy ty to widzisz?
To Łódź pływa.
<laughs> Lepsza scena w tym filmie. <laughs>
<laughs> O jest, jakbyśmy mogli pikać non-stop pewnie.
To zaraz się YouTube przyczepi o prawa autorskie, tatów używamy.
Tak, tak. Piptetów.
Ej, słuchaj, to mnie się YouTube doczepił, bo ja tam nagrywałem ten single player, a tam na początku w intrze jest taka muzyczka, nie wiem, czy, czy, czy zwracałeś uwagę.
Aha. Nie, bo jeszcze singla nie grałem tak naprawdę.
Aha, aha, aha. No i generalnie po prostu YouTube się właśnie o tą pioseneczkę tam...
No to nice.
Może nie to, że doczepił, ale zaznaczył, że ktoś tam, że prawa autorskie ma.
Tompsien dostanie bana.
O nie.
Jest! Dobrze, dobry początek.
A ja słabiutki.
Znaczy dobry, no jednego zabiłem.
A, ja to myślałem, że już kurde kuszę masz albo coś.
O, ty watulo jedna.
<laughs> Rage.
O matko Polko.
Rage Cage.
Call of, Call of Rage dwa.
<laughs>
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobrze, mam cię, zemsta. Ach, jak to pięknie smakuje.
A, chciałem znożować.
Tak jest! Jestem rewolwerowcem. Wyrewolwerowany rewolwer...
Ale jak mnie zabiłeś yy, od razu z tego...
O Jezu. Dwa strzały czy trzy, wiesz, oddałem.
Aha, naraz?
No, znaczy, no, tak wiesz.
Szybko.
Ojej. No wiesz, bang bang, lucky Luke, nie?
<laughs> Szybszy niż cień.
Au, au, au.
Ach, Watula! Jak ja go nie cierpię. Nienawidzę. Watula znowu nie!
Upokorzenie! O, fuck.
Gdzie on jest? Znajdę go. Znajdę go i ubiję jak psa.
Taka muzyczka się włączyła.
Boże. No nie mogę z shotgunem sobie poradzić. Dobrze.
<laughs> No.
Się napatoczył jakiś.
Do shotgunów trzeba mieć trochę szczęścia, żeby ktoś się napatoczył na bliski dystans.
Tak, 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 tak.
Aaaa!
Aj.
Muszę cię znożować. Muszę to zrobić.
Kto nożem wojuje, ten od noża broń traci.
<laughs>
Także ty patrz.
O, nie, dobra, nie bawię się już nożem.
Jest. Wiesz, bo ty za nóż nie dostajesz broni, także to jest takie...
A miecz obosieczny. Oj.
A jejku.
Znowu na tym rewolwerze się zatrzymuję.
Full auto. A, to cofnąłeś się, czy...
Nie, nie cofnąłem się, ale nie potrafię przejść go.
Mhm.
Ojeju.
Celność, celność.
O, w okienkach siedzą.
Kogoś z noża pocisnąłem. Myślałem, że już ciebie, bo ja kogoś z noża i tylko słyszę ty... O!
<laughs>
Ale ten... Ale to jednak nie byłeś ty.
Na szczęście.
Dobrze. No, tam szczęście. Wiesz. Nie tym razem, to następnym. Full auto, dobrze. Tak jest.
Szybciej wkładaj
Au, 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 au.
te naboje.
No nie, Watula! Nienawidzę tego człowieka.
<laughs> No wreszcie.
Czekaj, burst, to ja mam trójeczki teraz. No Watula prowadzi, weź, musimy go zabić.
O, teraz pompka.
Do powiększania czegoś?
O kurde, gość jest dużo. Co?
Masz pompkę do powiększania czegoś?
Nie, mam pompkę w shotgunie, grało. Skąd, skąd te skojarzenia?
<laughs>
<laughs> Czyżbyś miał, czyżbyś yy, korzystał kiedyś <laughs> z pewnych urządzeń z pompkami?
No nie, nie, nie. Przecież bym śmiał.
Tylko w strzelankach.
Kurde.
Takie rzeczy tylko w kodzie. Ojej, nie te.
Boże. Ty mnie tu zagadujesz o jakichś pompkach, a ja ginę.
A ja zabijam. Taki był mój plan. <laughs> Haha!
Mm. Kurde.
Master plan.
Jest. No nie, Watula! Ach, ten człowiek.
To jest twój widz.
Naprawdę.
To jest jeden z twoich widzów i dybie na ciebie cały czas.
No chyba.
Aaaa!
Ta, tompsien. W bezpośrednich pojedynkach na razie.
Ale
Chyba z trzy do jajca.
kto tu już ma wyrzutnię? Oj, zobaczymy jak cię... O nie. Burst akurat.
Aha. Kurczaki. Jest.
Pieczone K F C. O nie, prawa autorskie. Nie!
No nie. Ale w plecy to wiesz.
<laughs> No, no. O fuck. Już myślałem, że mnie zabiłeś, bo się twój nick tam pojawił na dole w rogu.
Ja to wiesz. Preferuję face to face, a nie takie strzelanie z tyłu.
O, o. Face to face. Knife to knife.
O Jezu, ile tych ludzi. Ale ktoś już ma chyba kuszę albo coś.
Zemsta.
O nie, no co to się dzieje?
O tak. <laughs> O nie.
<laughs> O tak.
<laughs>
O kurczę, no co to się dzieje? Ale już lazłem tam do ciebie, żeby cię... No Jesus Christ, co to jest?
Zemścić.
Masakra.
<laughs> O.
Boże, no i, no i Watula, no nie.
I znowu zwycięstwo.
Co za typ.
Nie zabił na końcu. <laughs> Watula, wyjdź, psujesz grę.
Właśnie, wyjdź. Kurde. No nie mogę tu jakoś sobie poradzić.
Patrz, co mi zrobił.
O.
Jak mi wbił. Jeść.
Dobrze ci tak. Zasłużyłeś sobie. Kurde, masakra.
A, przeskoczyłem cię.
Jeszcze więcej zgonów. Kurczę.
A,
Niedobrze. Ośmigłowiec stealth odblokowałem sobie.
a ja kuszę. Hmm.
To mówisz, żeby go wziąć, tak? To odblokuję.
Ta, dobry jest naprawdę. Znaczy, może akurat miałem, miałem taką przeciwną drużynę, że nikt do niego nie strzelał, nie?
Mhm, no może tak.
Ale
Ciekawe. No dobra, tompsien, to chyba będziemy kończyć ten odcinek, co?
to wygląda.
Pograliśmy sobie w Gun Game'a. Była imprezka. Watula nam zepsuł grę totalnie. Ech.
Można powiedzieć, że była niezła imprezka.
Tak.
Ho!
Rage, Rage preska.
H P S ka, dokładnie.
Była. No nic, tompsien, to ja ci dziękuję bardzo za uwagę.
Ja tobie też dziękuję.
Boże, za uwagę, dziękuję ci za grę. <laughs> Ale i za uwagę, bo uważałeś, co mówiłem.
Ale uważałem.
Także dzięki ci bardzo, dziękuję również wam, widzowie, i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Hej!